Z tej strony Kotlet Kotlet Games i dzisiaj to wam pokażę, jak możecie e, tak by mieć grę Steam za darmo, które macie naprawdę full access. Jak tutaj widzicie, mam e, tutaj Far Cry, Forza Horizon, no on ogólnie dużo gier i ogólnie wam powiem, żadna z tych gier nie jest kupiona, nie? Ona jest po prostu z konfigów i tak dalej. Więc no dzisiaj wam sobie w filmie pokażę, jak możecie mieć grę Steam za darmo, więc no, lecimy do filmiku. Ok, a więc jako pierwsze co, to musicie odpalić przeglądarkę i sobie potem musicie wejść na stronę steamtools kropka net. Ona będzie gdzieś tam w opisie, link to nie będzie w opisie gdzieś tam, więc zaglądacie do opisu, potem klikacie tutaj i będziecie mieli takie okienko. Potem klikacie nie tu, nie tu, nie tu, tylko klikacie tutaj i zapisujecie to na przykład w pobranych sobie. Potem klikacie tak, klikacie next, wybieracie sobie, gdzie to ma być zapisane i klikacie install. Klikacie po... tego nie będziecie mieli. Klikacie potem finish. Tutaj, tutaj gdzieś będzie okienko C M D, jak będzie gdzieś okienko C M D na chwilę, to się znaczy, że wam się zainstalowało. Potem będziecie tutaj mieli taką ikonkę tak jakby Steama. Więc tak. Potem, bo ogólnie jest, to działa tak, że po prostu tak dostajecie config, potem dodajecie do tej ikonki config tak jakby gry, potem będziecie mieli tą grę tak jakby na Steamie za darmo, więc jako pierwsze co jak zainstalowaliście to, to przechodzicie na serwer Discord, który będzie w opisie tam gdzieś, będzie zaproszenie gdzieś Discord i będzie zapro-, zaproszenie Discord gdzieś tam w opisie. Więc tak, potem klikacie tutaj złóż, złóż zgłoszenie, klikacie złóż zamówienie, przechodzicie do ticketa i potem wchodzicie sobie na stronę steam d b kropka info i potem sobie tutaj y, wpiszecie na przykład grę, jaką chcę, jak chcę na przykład nie Forza Horizon pięć, powiedzmy, że ja chcę na przykład teraz Far Cry szóstkę, nie? I potem sobie kopiujecie to tutaj i piszecie po prostu tutaj ten kod i piszecie, jak chcecie, to możecie napisać nazwę Far Cry sześć, ale tego nie musicie pisać, najważniejszy jest ten kod, bo tak jakbyście mi napisali ten kod, to potem czekacie na moją odpowiedź i ja wam prześlę plik, plik, który będzie tak oto wyglądał. Czekajcie chwilę. Sobie tutaj wyciągnę tylko na pulpit. O. No będzie ogólnie to będzie plik zip i tu będziecie mieli tak jakby yy, pliki Lua i pliki manifest. I tak, będzie, to jest ogólnie, nie wiem, parę plików manifest, może to być, nie wiem, trzy, dwa, może to być ale też dwanaście, dwadzieścia plików manifest, więc niektóre to są duże pliki, niektóre nie. I tak, ogólnie sobie tutaj to zaznaczacie i przeciągacie sobie tutaj to na pulpit. Potem e, możecie, nie wiem, to sobie usunąć, jak to tam chcecie, ja to akurat tutaj znowu dodam. I potem jak tutaj to już macie na pulpicie, to zaznaczacie to.
I najeżdżacie na tą ikonkę Steama tutaj, nie? I potem jak tutaj będzie wam to napisane, to jak macie już Steama otwartego, to będzie tutaj napisane Restart Steam, ale ja nie mam y, tak włączonego Steama, no to klikam Launch Steam. Możecie to sobie usunąć z pulpita, albo tam dodać, jak chcecie. I właśnie odpali normalny Steam. No widzicie, jak tutaj najeżdżam na bibliotekę, to mam Far Cry sześć, a wcześniej, jakbyście zauważyli, wcześniej na filmiku nie miałem Far Cry sześć, tylko miałem Far Cry cztery. Ja sobie tutaj y, tego zatrzymam. Jak widzicie, możecie normalnie zainstalować, klikacie tutaj zainstaluj, wybieracie sobie tutaj dysk, klikacie zainstaluj, zaakceptuj i wam się tutaj normalnie zainstaluje ta gra, to co chcieliście. No i ogólnie ona się będzie instalowała. Gra będzie full access, czyli tak by wszystko powinno działać. Na przykład jak bypassy na multiplayer jakieś będą, to one będą tutaj u mnie na serwerze, będą tutaj na pomoc, albo możecie po prostu napisać na D M-ie. Na przykład jak chcecie jakiś bypass na przykład na jakąś grę typu, nie wiem, G T A czy coś tam, chcecie na przykład multiplayer, to po prostu piszecie na P V, ja wam wysyłam, nie wiem, filmik na YouTubie, albo jak sam zrobię kiedyś filmik na YouTubie, to wtedy wam, no to będzie po prostu na moim kanale. Okej, a więc to by tyle na dzisiaj i do zobaczenia.